Ta, to już nie to samo. Minecraft, jedna z najbardziej przełomowych gier na całym świecie. No też najpopularniejsza, więc nie ma co się dziwić. No a dlaczego ona jest taka przełomowa,
Ja nie widzę żadnej flagi. Dlaczego?
popularna? Może dlatego, że jest taka prosta. Dzięki tej prostocie, która jest w tej grze. Bynajmniej tak kiedyś było. Bo ta gra to nie był kiedyś porównywany coś do Fortnite'a, czy do jakichś innych gier, takich, których dostarczają nam mega dużo dopaminy. Nie. To po prostu chodziłeś, zbierałeś drewno, kopałeś kilofem, czy zbierałeś diamenty. To było proste i wcale się to nie nudziło. No i dzisiaj już tak nie jest, więc ty zostaw łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, a dzisiaj sobie opowiemy w punktach, dlaczego doszło do rozpadku Minecrafta. Od razu mówię, że nie, ja mówię, Minecraft dalej jest popularny, ale nigdy nie będzie już taki sam i tak samo popularny. Zobaczmy, kto kiedyś nagrywał Minecrafta, a kto dzisiaj nagrywa Minecrafta. No powiedzmy sobie jedno, największe legendy, które nagrywały kiedyś Minecrafta, teraz już go nie nagrywają. No na przykład Blowek, który zaczynał z Minecrafta, Citrox, który zaczynał z Minecrafta, Wojan, który... To dalej jest Minecraft.
Co to jest?
Dobra, krótko mówiąc, po prostu każdy teraz popularny youtuber, prawie każdy, zaczynał z Minecrafta. A teraz mamy jakąś ekipę sześć sześć, jakieś igrzyska śmierci, przez, robione przez Sagiego, rozdawane dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych na tych igrzyskach śmierci, jakby... Rozumiem, że mu się to zwróciło, ale nie. Serio, jakby kiedyś czuło się ten vibe, jak byłeś już wieczorem w domu, nawet na koronawirusie to też tak było, zasiadałeś sobie pod kołderkę, cieplutką kołderkę na wieczór i oglądałeś, czy to nie wiem, jakiegoś youtubera. No a teraz jakby to już nie jest to samo, no umówmy się, jakby teraz te mody, te jakby, te możliwości, które daje Minecraft, no to to jest po prostu już takie normalność. Jak ktoś organizuje takie igrzyska śmierci, to to nie jest jakiś wow, to jest po prostu okej, no organizuje codzienność.
Aktualizacje. Niektóre gry mają je co miesiąc, niektóre co tydzień, niektóre jeszcze szybciej, a Minecraft raz na rok. I okej, to jest cały czas nowa wersja, ale co oni takiego dodają? Żabę, jakieś nowe stworzenie i czasem nowy biom się zdarzy i raz na kilka lat nowa zbroja. Jakby, no umówmy się, jak już grasz w tego Minecrafta, to co ty kurde masz w nim robić? Bo kiedyś to sobie budowałeś światy, a teraz to ty po prostu możesz sobie, nie wiem, zgrać y, twój dom dosłownie y, na komputer i jest taki mod na Minecrafcie, że możesz go po prostu, że to ci samo to zbuduje w Minecrafcie, więc jakby po co ty masz cokolwiek robić w Minecrafcie, jak aktualizacje są raz na rok, które zape- zapewnią ci rozrywkę może na, nie wiem, na tydzień. Ja rozumiem, że na serwerach, jak dodają jakąś nową zbroję, to tam możesz ją zdobywać i w ogóle, ale pytanie brzmi, po co? Gra zaczęła iść w stronę mikropłatności. Skin, paki, mapy, marketplace, to wszystko jest płatne. Wielu graczy czuje, że gra stała się za bardzo komercyjna. Jeżeli nie wiecie, co to znaczy, tutaj macie definicję tego słowa. Umówmy się, no nie każdy lubi kupować skiny. Kiedyś wszystko robili gracze. Jakby ja rozumiem, że twórca, czy tam twórcy po prostu chce zarobić na popularności tej gry, ale też musi dawać coś od siebie. Starsi gracze odchodzą. Serio, zapytajcie się Blowka. W sumie nie wiem, czemu cały czas do niego porównuję. Może dlatego, że go oglądałem, nieważne. Ale zapytajcie się go, czy gra w Minecrafta, jak w wolnej chwili, o ile je ma. No, no raczej nie. No chyba nie muszę tłumaczyć dlaczego, bo kiedyś ta gra była prosta, a teraz jakby, no nie wiem, jakby ktoś grał, dajmy na to siedem lat temu, to by tej gry nie poznał. Przecież to kiedyś miało takie kolory, a, a teraz no to to jest takie, no, za dużo bodźców moim zdaniem. Wiem, że teraz mogę zabrzmieć jakiś staruszek, że e, za moich czasów to takich rzeczy nie było. No, mm, no bo nie było, nie? I teraz jak wejdziecie na jakiś film, nawet teraz jakiegoś nowego youtubera, który próbuje z Minecraftem, takiego małego, który ma trzeszczący mikrofon i w ogóle takie rzeczy, to tam są komentarze typu to już nie to samo, Minecraft umarł po jeden zero osiem, jeden zero dwanaście. No i poniekąd to prawda. Powiem wam, że to bardziej zmiana pokoleniowa, bo nawet teraz ponoć w dwa tysiące dwudziestym piątym rodzi się nowe pokolenie beta. O, ja jestem kurde stary. Niż rzeczywisty spadek popularności.
Kiedy Minecraft upada już powoli, to gry podobne do Minecrafta rosną. Roblox, modow- mod- modowane survivale, sandboxy. Gracze uciekają tam, gdzie jest więcej możliwości, większe tempo rozwoju, bo jakby umówmy się, Brawl Stars był popularny, każdy grał w Brawl Starsa. Teraz Clash Royale jest popularny, więc każdy grał, gra w Clasha. E, popularny Grow a Garden, każdy gra w Grow a Garden. Steal a Brainrot, Steal a Brainrot. No i kiedy Minecraft miał swoje pięć minut, no to każdy gra w Minecrafta. No a teraz ogólnie jest mniej aktywności na YouTube, więcej casualowych graczy, mniej mod- moderów, techników, builderów. Serwery roleplay czy hardcore bardziej niszowe. Jakby, umówmy się, nawet gracze Minecrafta, serio, teraz mam do was pytanie, napiszcie w komentarzach, czy ktokolwiek z was teraz gra w survival niż na jakichś tych mm, serwerach Minecrafta, nie wiem. Czy gracie kiedykolwiek w hardcore? Czy budujecie sobie domek? Czy pocicie się, kopiecie diamenty, żeby nie zginąć, żeby nie stracić tego całego świata? No, odpowiedź chyba jest prosta. Spokojnie, do upadku Minecrafta jeszcze daleko, bo Minecraft nadal ma dwieście do dwustu dwudziestu milionów aktywnych graczy miesięcznie. To nadal najlepiej sprzedająca się gra w historii. Może to nie upadek, a tylko zmiana kształtu społeczności. Podsumowanie! Czy to naprawdę upadek? No, niekoniecznie. Serio, jakby w tym filmie mi chodziło o to, że kiedyś to wszystko było takie lepsze. Szczerze, nagram wam o tym filmik, że kiedyś ta nostalgia, rozumiecie? To, co w tym filmie cały czas mówiłem, ta gra już nigdy nie wróci. Nieważne, co by się stało, nie, to już nie będzie to samo, mówię wam. A mam takie do was pytanie. A jak ty myślisz, czy Minecraft w dwa tysiące dwudziestym piątym to cień dawnej potęgi, czy tylko dojrzalsza wersja siebie? To jest widzowe pytanie. Mam nadzieję, że zostawicie w komentarzu waszą odpowiedź. No i co? Widzimy się za tydzień w sobotę. Mam nadzieję, że takie materiały spodobają wam się, no bo ja zmieniam content, to co pisałem w tym oto poście. Możecie sobie obczaić. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych filmach.